Ale wiecie, co zauważyłem? Że Wardęga tak lubi w cudzy, cudzych majtkach pogrzebać. To Fagata, to Lexy, to, to naprawdę to są, to są...
Po prostu z wyrol.
Bardzo lubisz, bardzo lubisz, bardzo lubisz.
Gdzie? W majtkach?
W cudzych majtkach grzebać lubi Wardęga, tak.
Ale ty nie, w sumie nie zadałeś dzisiaj żadnego pytania.
W czyjejś dżungli lubi siedzieć jeszcze.
Ani o Fagata, ani...
A możesz podać konkret?
Pytasz go o dziewczyny, stawiasz go w jakiejś kłopotliwej sytuacji.
Nie zadałem pytania, powie, słuchaj Jacek, bo widzę, że masz problemy z rozumie- ze słuchaniem, ze zrozumieniem.
Mhm. Ja mam, ja mam, ja nie mam żadnych problemów, a to ty je będziesz miał. I to już wkrótce, zobaczysz.
O kurwa.
Ojej! A powiedz mi, jakie pytanie zadałem mu odnośnie dziewczyn? Powiedziałem mu, że nie będę zadawał pytań odnośnie dziewczyn, bo inne federacje już zadawały.
Mhm. Ale to się tak formułuje. Nie będę zadawał pytań odnośnie dziewczyn, ale właśnie je zadałeś.
Nie, nie zadałem.
Ty insynuacyjny, insynuacyjny cwaniaczku.
Marcin, czy uważasz, że zadałem ci pytanie odnośnie dziewczyn? Powiedziałem o eksploatacji.
Nie, no jakby zasugerowałeś gdzieś tam o, o dziewczynach mówiąc, mówiąc po prostu, żeby wywołać temat, ale nie, no nie, nie pytanie nie było, pytanie nie było dotyczące dziewczyn, luz, jakby nie ma, nie ma problemu.
Nie, nie, kompletnie. Chciałem po prostu to zrzucić, że, że wiesz, bo wiem, że i ciebie to męczyło i dziewczyny, dlatego się zaśmiałem, że tak bardzo i tak bardzo wszystkie federacje, wiesz, o tym gadały, co tu, co tu.
Nie, no tak, no i masz rację, odpowiadając na twoje pytanie, rzeczywiście jestem pewnie przeruchanym tematem ostatnio.
To myślę, zrozumiałeś, Jacek.
Oj, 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 oj.
<laughs> Ale, ale dlatego chcę do, zrobić dobrą walkę, a w lutym pewnie i tak się nie będę bił, więc... Yy, znaczy no, na kolejnej gali.
Jacku,
E, ale ja, Jacek, odnośnie tego, że będę, że będę miał e, pro, problemy, to ja ci powiem tak, to ja cię chciałem pomścić, ja chciałem wziąć walkę z Nitrozyniakiem.
Oj, oj, oj.
Nawet myślałem, czy by ciebie gdzieś tam w to nie zaangażować, ale chcia- możesz mi powiedzieć, jakie będę miał problemy?
Do narożnika.
To ja ci odpowiem na to jednym, jednym zdaniem. Ty nie udawaj mojego przyjaciela, bo wśród takich przyjaciół to psy zająca zjadły.
Ja nie udaję twojego przyjaciela i nie chciałbym mieć takiego przyjaciela.
Więc ty mi tutaj teraz, wiesz, ty tutaj teraz się nie pucuj, że ty chciałeś mnie pomścić, bo ty chorągiewo, takich...
Natomiast
Chroń mnie, chroń mnie przed takimi przyjaciółmi, bo z wrogami sobie sam poradzę.
Jacek, Jacek, ty nie wyłapujesz nawet drobnych żartów. Chodziło po prostu, że miałem mieć walkę z Nitrozyniakiem i żebym cię pomścił, ty wszystko bierzesz dosłownie. Natomiast chciałbym, żebyś, jak powiedziałeś A, to powiedz B. Co masz na myśli, mówiąc, że pożałuję tego wszystkiego i będę miał problemy?
No to będziemy teraz wszystko ujawniać, już to są jeszcze, jest, to, to, jest, to jest pewien proces, to jest sztuka, tak? Na razie mamy akt pierwszy. Więc żeby, żeby widzowie, żeby widzowie byli zainteresowani dalszą e, kontynuacją, no to, to będą, to będą, będziemy musieli zostawić pewne tajemnice.
Sylwek, Sylwek! Sylwek, ja cię obronię, kurwa.
Ale Jacku, ja, Jacku, ty zawsze dużo gadasz, a mało się dzieje, nie? W sensie tak samo jak przy okazji tej krainy, o której nie miałeś pojęcia, Złotego Wora i tak dalej. Zawsze coś jest kurwa
Ale to Boxdel, Boxdel,
Boxdel odważny, bo
gadane, a potem...
Boxdel, Boxdel, to jest proces, to jest
telewizor postawili.
A się rozpływa.
pewien proces. To jest nomen omen proces i ty byś chciał, to nie jest tak jak w internecie, pach, klik i już jest. Chwileczkę, wszystko musi dojrzeć, ziarna zostały zasiane, czas na plony.
Kiedy? Kiedy?
The end.
To kiedy te żniwa?
Tak, je, ja, ja mam...
Dobra, panowie, skończcie, bo to jak wy we dwóch, to
Tak, myślę, że...
Tak, jeszcze tylko,
O co tu
kurwa,
jeszcze w
kurwa chodzi?
to jest zło.
sumie tylko jedno pytanie do ciebie, Sylwek, a co właśnie z twoim pojedynkiem y, z Nitro? Odbędzie się? Będzie taka walka?
Miała być ta walka na tej gali, Nitro nalegał na K jeden, w sensie powiedział, że on by wolał nie, nie sam boks, a K jeden. Ja się na to zgodziłem.
A ja wiem, że o co innego chodzi.
O co?
O to, że on nie chce być po prostu na gali z kimś.
A, to ja nie dostałem takiej informacji. Ja dostałem informację, że jednak potrzebuję więcej czasu, bo się zgodziłem na K jeden, czyli chodzi o Jacka, tak?
To sobie odpowiedz, kto jest, a kogo nie ma. Jak tam hashtag Wardęga, hashtag, który, który propagowałeś, Fame bez Murańskich?
Ja propagowałem... Boże, jaki ty jesteś specyficzny.
Nie, ja.
Dobra, podsumowując,
Dobra, słuchajcie.
Wardęga, zaręczam ci, ale zaręczam ci, masz moje uroczyste słowo, że jeszcze będziesz się miał naprawdę okazję przekonać, jaki jestem specyficzny.
Jacek, Jacek, no. Dobrze, Jacek, ale tak, bo...
Ale to takie w sensie bardziej gangsterskie porachunki, że za
Tak.
Nie, to jest, to jest taki, to jest taki insynuacyjny pajacyk, ale
blokiem po prostu mu wpierdolicie? Czy że co?
Jacek po prostu chce mi zrobić gęka w lolu.
jemu, to jest gość, który, który pozuje na intelektualistę, na inteligenta, ale to jest tak proste, to jest tak prosta
A
Dobrze, Jacek, Jacek.
maszyneria, to jest tak, ale nie wchodź mi w słowo, to jest tak prosta maszyneria, że będzie skompromitowany na oczach całej Polski on i ten jego produkt, ten jego produkt Nitrozyniak.
Dobrze, skończ.
I to już wkrótce.
Ro, ro, rozumiem, że w sprawie dla reportera.
produkt?
Natomiast, natomiast Jacek, teraz ty mi nie przerwaj. Chcę ci tylko dać jedną rzecz.
Nie, w dużo poważniejszej formule, no.
Dobrze, twierdziłeś, twierdziłeś w sprawie dla reportera, że zostałeś pomówiony.
Na midzie w LoLu będą grali Warwickami.
I okej, ja tutaj nie będę wnikał. Natomiast teraz uważam, że pomówiłeś mnie. I rozumiem, że dasz dowód na swoim Instagramie, gdzie propaguję ten hashtag fame bez Murańskich. Gdziekolwiek, moja wypowiedź, że piście tak, albo ja tak pisałem, powiedziałeś, a zobaczymy, czy jesteś słowny, czy masz honor.
Oczywiście, to nie, oczywiście to nie jest na twój kurzy rozumek, ale oczywiście, że będzie, te konsekwencje odczujesz, tak, i będziesz miał
Czekam na to, mój drogi. Ale
Pomszczę cię,
dowody na to.
ja nie proszę o konsekwencje.
Sylwek, pomszczę cię.
Ja chcę tylko, żebyś pokazał, że faktycznie propagowałem.
Tak.
Nie, że mówię, o, teraz ludzie tak wypisują, bo ja nawet mówiłem, że ludzie nie rozumieją dymów, bo kompletnie nie zrozumiałeś. Ja mówiłem, że to jest dziwne, bo z jednej strony ludzie...
A ty tak serio? Ty naprawdę, ty, ty Wardęga, bo ja mam wrażenie, że ty uwierzyłeś w to, co w swoją narrację sam uwierzyłeś. Ty powtarzając ciągle, że ja czegoś nie zrozumiałem, ty zwracając się w ten sposób do absolwenta Wydziału Filozofii, ty, ty przygłupie, ty naprawdę uważasz, czy ty naprawdę uwierzyłeś w swoją narrację, że to nie ja manipuluję tobą, tylko ty mną?
I przyszłego prezydenta!
Uwierzyłeś w to?
Panowie, to na cage'u, proszę, kurwa, bo ja zaraz
Dobrze.
Tak, wiecie co?
umrę tutaj.
Ja powiem tak.
Głęboko, po prostu do, dopinając ten temat, głęboko wierzę, że pokażesz dowody, że faktycznie propagowałem ten hashtag, bo ja rozumiem, czym są federacje, rozumiem, czym są dymy przede wszystkim. Ale, ale powiedziałeś,
Ja ci, War- Wardęga, od...
Bez dym.
a więc na, na pewno...
Wardęga, odpowiem ci w ten sposób. Głupiec dufny w swojej głupocie sądzi, że kręci kołem, na którym się obracasz.
Nie, jak mnie zapytasz, to odpowiem.
Sami sobie odpowiedzcie, kto jest głupcem, a kto jest kołem.
A mi mama za...
Sylwek, a ty uważasz, że Fame powinien być bez Murańskich czy z Murańskimi?
Mi...
Ja przede wszystkim wiem, na czym, stoi, na czym stoją freak fighty. Freak fighty stoją na dymach, to one przyciągają, a Jacek takie dymy dostarcza.
Tak czy nie?
Uważam, że, ja, że Fejmowi są potrzebni tacy ludzie jak Jacek, więc odpowiadając na twoje pytanie, niestety, ale żeby federacja miała takie zainteresowanie, jakie ma, to niestety takie osoby będą angażowane.
E,
Pasi ci, Wojtek, czy nie?
Ja się post... Ej, ja się postaram, żeby się Jackowi odechciało już bić w ogóle, kurwa.
No i dobra, słuchajcie, dzięk...
Dobrze, dobrze. Robert, trzymam cię za słowo.
dziękujemy wam bardzo.
Dobra, trzymaj mnie za słowo!
Trzy panele.
Trzymaj mnie za słowo, byłeś za siatkę nie trzymał.